Szanowni Państwo, witam serdecznie podczas briefingu prasowego prezentującego kolejny punkt programu 48 konkretów na 48 miesięcy nowej kadencji. To już 10. piktogram z naszego wspólnego programu. Nieprzypadkowo znajdujemy się w tle, mamy szkołę podstawową numer 8 na tarnobrzeskim osiedlu Wielowieś, gdyż punkt, który chcemy poruszyć, dotyczy bezpośrednio infrastruktury sportowej tarnobrzeskich placówek oświatowych. Udało nam się w tej kadencji wybudować 4 boiska w ramach programu Orlik 2012, jak również rozpocząć proces odtwarzania infrastruktury lekkoatletycznej, wyraźnie zaniedbanej i troszeczkę zapomnianej przez poprzednie kadencje samorządu. Tak na dobrą sprawę w chwili obecnej każda ze szkół podstawowych posiada już, z wyjątkiem szkoły podstawowej numer 8 i szkoły podstawowej numer 11, posiada nowoczesne boisko wielofunkcyjne, jedno realizowane albo z programu rządowego Orlik 2012 lub boisko wielofunkcyjne, syntetyczne, takie jakie powstało choćby przy Liceum Ogólnokształcącym czy Gimnazjum numer 3 przy ulicy Dekutowskiego. Jak już wspomniałem, królowa sportu, lekkoatletyka przez ostatnie kadencje samorządu była dość zapomniana, stąd też deklarujemy kolejny konkret, a więc wyposażenie zarówno szkoły podstawowej numer 8 na terenie bliskości, której się dzisiaj znajdujemy, jak też szkoły podstawowej numer 11 w boisko wielofunkcyjne do gier zespołowych, tak żeby odchodzić już i ostatni etap odchodzenia zakończyć, jeśli chodzi o wykorzystanie boisk asfaltowych, takie jak które były, na których większość z nas się tak naprawdę wychowywało, odbywały się lekcje wychowania fizycznego. Wspomniałem o Królowej Sportu nieprzypadkowo, bo w tej kadencji udało nam się bardzo malutki kroczek w tej mierze zrobić, a więc wybudować pierwszą bieżnię przy zespole szkół imienia księdza Staszica, a w nowej kadencji chcielibyśmy, aby w zależności od możliwości terytorialnych, tak, bezpośredniego zaplecza poszczególnych placówek, przynajmniej dwie takie bieżnie 160-metrowe powstawały przy każdej z placówek oświatowych, tak żeby nauczyciele wychowania fizycznego no nie musieli się mordować, szukając miejsca do odbywania zajęć z wychowania fizycznego, w tym przypadku z lekkiej atletyki.
Myślę, że czas na to, żebyśmy przedstawili, co dzisiaj zamierzamy odsłonić, także przedstawimy.
W takim razie, Szanowni Państwo, 10. konkret 48 konkretów na 48 miesięcy nowej kadencji. Budowa kolejnych boisk wielofunkcyjnych i bieżni lekkoatletycznych. Nieprzypadkowo dzisiaj z nami jest pani dyrektor Małgorzata Mierzwa, dyrektor Szkoły Podstawowej numer 8 i pan Gospodarczyk, nauczyciel tejże szkoły, nauczyciel wychowania fizycznego wraz z mieszkanką osiedla Wielowieś. Bardzo proszę państwa.
Ja bardzo cieszę się z faktu, iż na terenie osiedla Wielowieś i przy naszej szkole powstanie boisko wielofunkcyjne, ponieważ uważam, że w dzisiejszych czasach jest to koniecznością. Nasze dzieci również chcą ćwiczyć w godnych warunkach i myślę, że znacznie zwiększy to atrakcyjność naszej szkoły, jak i przyczyni się do wzrostu infrastruktury sportowej zarówno szkoły, jak i osiedla, ponieważ z obiektów naszych korzystają nie tylko nasze dzieci, ale również i nasi mieszkańcy.
Myślę, że przez te ostatnie 4 lata dokonał się przeskok cywilizacyjny, jeżeli chodzi o infrastrukturę sportową w Tarnobrzegu. Prawie wszystkie szkoły, jak wspomniał prezydent, mają już boiska wielofunkcyjne. Najwyższy czas, żeby i ta szkoła je otrzymała. Ja będę jako radny miasta Tarnobrzega kibicował temu wyzwaniu. Myślę, że na 100% zostanie to dokonane i w końcu uzupełnimy całą infrastrukturą, obejmiemy całe miasto Tarnobrzeg i wszystkie placówki. Dziękuję.
Decyzja o budowie boiska wielofunkcyjnego przy naszej szkole jest dla nas bardzo ważna, atrakcyjna i radosna. Co prawda posiadamy piękną, nowoczesną salę gimnastyczną, wspaniale wyposażoną w urządzenia i wszelki sprzęt sportowy. Niemniej jednak możliwość prowadzenia zajęć sportowych z dziećmi przy takiej cudnej pogodzie, jaką mamy w chwili obecnej, no, na pewno doda uroku i uatrakcyjni tą lekcję WF-u. Dodam tylko, że dużą rolę też spełni boisko dla rozwoju kultury i rekreacji dla mieszkańców tutejszego osiedla. Będą mogli w godnych, wspaniałych warunkach krzewić tą kulturę i spełniać się sportowo po pracy.
Zapraszamy mieszkankę, kandydatkę, rodzica.
Dokładnie potwierdzam te wszystkie informacje, które były przedstawione przez panią dyrektor i przez pana Gospodarczyka. Sama wielokrotnie z grupą rodziców korzystaliśmy z sali gimnastycznej i teraz strasznie się cieszymy z tego, że nasze osiedle, nasza szkoła przede wszystkim będzie miała super boisko. Mamy wśród swoich dzieci wielu zawodników przedszkola Siarki czy szkoły, które kopią w piłkę nożną z tak wielką radością, że aż chce się na to patrzeć i cieszymy się, że popołudnia będą mogły spędzać również na profesjonalnym boisku.
A zatem dziękujemy serdecznie Państwu i zapraszamy na trasie w dniu jutrzejszym kolejny piktogram, a więc realizujemy dzień po dniu, punkt po punkcie 48 konkretów na 48 miesięcy nowej kadencji.
Dziękuję. W dniu jutrzejszym.